Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone płakaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże piękniuchny nasz aniołeczku, lulajże wdzięcznuchny świata kwiateczku. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj.
ej, ulaj. Jak słychać i widać, rutyna robi swoje, czyli im dłużej <laughs> nagrywam, tym potrafię być bardziej przejęty rolą i no, <laughs> i po prostu czasem spięty. Natomiast będzie jeszcze jedna, dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Ta kolęda tutaj, miałem do niej po prostu akordy i sam ją zaaranżowałem. Sam tak wymyśliłem. No szczególnie ta druga część, to arpeggio mi szło mało, mało sprawnie, ale mam nadzieję, że jest czytelnie i w miarę melodyjnie. A będzie jeszcze jedna i ona będzie na lekko jazzowo, bo takiej zdołałem się nauczyć z pewnego świetnego kanału gitarowego. I także jeszcze jedna będzie w okolicach świąt. A to, co zapowiedziałem, inne rzeczy, które są zapowiedziane, też nagram, ale na razie głównie kolędy. Więc pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję za wysłuchanie i będzie miło z powodu każdego przyjaznego kontaktu. Dziękuję wszystkim. Na razie i kłaniam się głęboko.